Witajcie serdecznie, Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj znów do Was przychodzę w sobotę. <laughs> Ostatnio, ostatnio mam dużo przemyśleń. Przychodzę do Was dzisiaj w otuleniu dwóch olejków. Pierwszy to jest Motivate, czyli motywacja, a drugi Beautiful, piękno. Dlaczego? Dlatego, że one się bardzo wpisują w to, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć. A mianowicie <laughs> będzie dzisiaj o kwiatach, o decyzjach, o próbach bohatera, o stopniach i wiele, wiele innych zagadnień. <laughs> Moi kochani, dlaczego ten live? Bo wczoraj tak sobie, słuchajcie, uświadomiłam, jak wielki proces we mnie się zadziewa. Jak to się dzieje, jak zaczynamy podejmować działania właśnie takie wzrostowe, rozwojowe, jak zaczynamy odkrywać to, co w nas tak siedzi mocno i właśnie jak się zaczynają pokazywać najpierw nasze często blokady, bo nie zawsze, a za tymi blokadami pokazują się nasze talenty, nasze umiejętności, nasze moce. I tak sobie myślę, jak często od tych naszych mocy, od tych naszych talentów uciekamy, bo te nasze przekonania są tak ogromne, że nam całą resztę zasłaniają. I tak sobie pomyślałam, że jeszcze niedawno byłam takim, wiecie, kwiatem u szczytu góry. Kwiatem, który miał suchą glebę, który nie miał wody, który nie miał pomysłu, co zrobić, żeby właśnie było mu dobrze, co zrobić, żeby można było rozkwitać. I właśnie pod tą górą, w tej suchej glebie, bez wody, był taki moment, kiedy zamiast właśnie wzrastać, to gdzieś tam moje płatki usychały. Usychały, um, usychały i nie wiedziały, co zrobić, żeby tego nie czynić. <laughs> No i moi kochani, tak sobie zaczęłam o tym myśleć i pierwsze, co mi przyszło, to się pokazało mocno, że wszystko zależy najpierw od naszej decyzji. Od tego, żeby zobaczyć właśnie, że nam jest sucho, że nie mamy wody, że usychamy. I od decyzji tego, że chcemy już to zmienić, że już nie chcemy usychać, że już nam tu jest za ciasno, że chcemy kwitnąć, nie? I bez tej decyzji nie ma kolejnego kroku. Jeżeli mam w sobie decyzję, jestem pewna, że już tak nie chcę. I nawet jeśli nie do końca wiem, czego chcę, to warto tą decyzję podjąć, że idę, że idę. I moi kochani, doświadczyłam tego wielokrotnie, że właśnie po, podejmu-, po podjęciu takiej decyzji, jeżeli już byłam pewna, że idę krok dalej, Za każdym razem pojawiło się sprawdzenie przestrzeni, czy ja faktycznie chcę iść dalej, czy ja dalej chcę zostać w tym miejscu, w którym jestem, albo się cofnąć. I przychodziły, słuchajcie, przeróżne testy, które przychodzą <laughs> do dzisiaj, ale różnica jest taka, że przedtem te testy trzymały rok, kilka miesięcy, kilka tygodni, a w tej chwili ten test pokazuje się właśnie mm, krótko, w sensie takim, że już na przykład trwa półtorej dnia i jakby już mam świadomość tego, że to jest test. I wtedy, słuchajcie, obserwuję zdania, które do mnie przychodzą, obserwuję to, co, kto do mnie przychodzi, jakich słów używa, co on wypowiada i patrzę na to już zupełnie inaczej i zdecydowanie głębiej, czyli właśnie wtedy widzę to sprawdzenie. Przychodzą bardzo ciekawe zdania, które gdzieś tam sprawdzają moje przekonania, czy faktycznie już zrobiłam ten progres stopień dalej, czy ja dalej siedzę sobie w tym, co sobie siedziałam, ja sobie tylko tak powiedziałam, nie, że ja to chcę zmienić, natomiast tak naprawdę nie chcę nic zrobić, nie? I moi kochani, niedawno właśnie też miałam taki właśnie test, co było przeciekawe. W rozmowach z ludźmi wychodziły po prostu zdania dokładnie takie, które ja miałam w przekonaniach. I powiem Wam, że przeorać trochę zawsze przeora. Ale w momencie, kiedy macie tą świadomość, co Wam sprawdza, co, po co to Wam przychodzi, że tak naprawdę to jest to, co siedzi w Was i się tylko zmanifestowało, żeby sprawdzić, czy faktycznie <laughs> zmieniacie swoje myślenie, w sensie chcecie ten stopień wyżej wyjść, czy jednak strach, czy lęk, czy jednak nasze obawy gdzieś tam są silniejsze i jednak chcemy się cofnąć. I takie sprawdzania z przestrzeni są, słuchajcie, u mnie zawsze, jak próbuję przeskoczyć na kolejny schodek. No i właśnie te stopnie, stopnie. I zauważyłam, słuchajcie, to, że wcześniej bywało tak, że miałam bardzo dużą chęć pójść dalej, nie? Że właśnie chciałam pójść dalej, chciałam więcej robić, chciałam a, właśnie te moje talenty rozwijać, ale gdzieś tam zawsze patrzyłam, słuchajcie, na otoczenie, które miałam na tym stopniu niżej, nie? I często tak było, że jak nie szłam wyżej stopień, dlatego, żeby nie urazić tych, którzy byli ze mną na stopniu niżej, nie? <laughs> Bo mi się wydawało, a jak ja ich zostawię? A jak ja zacznę myśleć, oni zostaną gdzieś tam z tyłu, nie? Co to wtedy się stanie? I w pewnym momencie przyszło do mnie takie właśnie przemyślenie, że no nie, ja już na tym stopniu dłużej nie wytrzymam. Ja potrzebuję wyżej, potrzebuję wyżej.
I trudno, jeżeli ktoś chce zostać na tym stopniu troszkę niżej, to jest jego wybór. Jeżeli chce pójść ze mną, to ja mu mogę pokazać, jak ja wyszłam na ten kolejny stopień. Mogę rzucić linę, żeby on zechciał wyjść, jak ma, będzie miał taką chęć. Ale też było takie przemyślenie wcześniej, że jak ja wyjdę na ten stopień wyżej, co tam będzie, jak mnie tam ocenią, czy mnie tam przyjmą. I w pewnym momencie przyszedł kolejny przeskok, że ja po prostu chciałam tam być. Po prostu chciałam tam być, a po prostu chciałam się poczuć na tym kolejnym schodku i już nie było dla mnie ważne, jakby czy kto mnie tam przyjmie i jak mnie tam przyjmą, ale było dla mnie ważne cieszenie się tym, że ja tam mogę być, nie? I to był ogromny przeskok a w tym, co zaczęłam później robić i w sobie przerabiać. I dało mi to taki ogląd zupełnie z innej perspektywy, zupełnie z innego postrzegania, z czytania znaków, z dostrzegania tych znaków i z radości drogi. I moi kochani, tak mi przyszło właśnie do głowy, że, że chcę się tym dzielić. Że chcę się tym dzielić. Dlaczego? Dlatego, że moje doświadczenia, moja droga to jest droga ku celu, który sobie założyłam. I mocno poczułam, że być może jak wyjdę wyżej, jeszcze wyżej, jak dojdę do tego celu, to mogę stracić czujność i zapomnieć, bądź może mi to uciec, co czuje ten kwiatek u szczytu góry, który właśnie tam sobie jest. I stwierdziłam, że właśnie pokazanie tej mojej drogi, tych moich doświadczeń, moich przemyśleń, tego, co się dzieje w trakcie iścia, <laughs> w trakcie drogi, jest bardzo cenne. Jest bardzo cenne też dla mnie, dlatego że obserwując, słuchajcie, moje publikacje, moje nagrania sprzed pięciu lat, sprzed roku, sprzed pół roku, a to, co widzę sama w sobie teraz, to jest przeskok dla mnie samej ogromny. I z samego tego, że po prostu ja to już zaczynam widzieć, zaczynam to dostrzegać, a zaczynam się tym cieszyć, to jest dla mnie kolejna motywacja do tego, żeby dalej iść. No i moi kochani, droga. Droga, czy jest prosta? No nie, moi kochani, bywa nieprosta. Często na tej drodze pojawiają się kamienie. Kamienie w postaci, słuchajcie, tak naprawdę swoich własnych przekonań. Nikt nie potrafi nas tak przytrzymać na smyczy, jak my sami. <laughs> I w momencie, kiedy jakby dostrzeżemy to, co się w nas dzieje, co w nas bojkotuje, z czego to wynika, jakie tego były przyczyny, dlaczego nam się tak pojawia, że na przykład odchodzimy, że się boimy, że nie idziemy dalej, to jesteśmy o ten, o to ogromne doświadczenie dalej. I tak sobie myślę o tych kamieniach, nie? O tych właśnie kamieniach milowych, nie? Że jeszcze parę lat temu, jak pojawiał się kamień, to ja gdzieś tam miałam w myśli, a nie nadaje się, nie dam rady, to nie dla mnie, wracam. <laughs> A w tej chwili myślę, jak to zrobić, żeby ten kamień przeskoczyć, albo obejść, albo go rozwalić kilofem, nie? I iść po prostu dalej. I tak sobie myślę, że wiele razy tak było, że pewną rzecz zaczynałam robić, ona gdzieś tam, wiecie, nie do końca wychodziła tak, jakbym chciała. Ja miałam na to bunt, przestawałam to robić, a później, słuchajcie, życie mi pokazało, że jakbyś to wtedy pociągnęła, to dzisiaj byś była dużo dalej niż jesteś. I to było dla mnie niesamowite, jak to odkryłam. Jak odkryłam, że ludzie, którzy już doszli do tego celu, do którego ja zmierzam, dokładnie te same rzeczy robią i one działają, które ja odpuściłam po drodze. Ja odpuściłam, przestałam to robić, bo nie miałam efektów natychmiast, efektów wow. I bardzo mi się to pokazało, że w tej naszej drodze do celu bardzo, ale to bardzo ważna jest nasza systematyczność, nasza determinacja, nasza po prostu chęć drogi dalej i jakby właśnie widzenie już w mentalu tego, że już kwitniemy, tego, że już jesteśmy na tej żyznej glebie, mamy wodę, kwitniemy po prostu z całym naszym potencjałem. I, i zobaczenie tego, że wiele razy odpuszcz-, odpuszczałam, że wiecie, kopałam tym kilofem, ten, pod tym kamieniem i byłam bardzo bliska diamentów wiele razy i ja odpuszczałam przed samym szczytem. Przed samym szczytem, dlatego że właśnie brakło tej determinacji, brakło tego zaufania też sobie, że idę swoją drogą i brakło też tego, że nie obserwowałam znaków, nie patrzyłam na przestrzeń, nie patrzyłam głębiej, co do mnie przychodzi, nie patrzyłam na to, że ta lekcja jest bardzo ważna, żeby pójść dalej. I słuchajcie, na ostatnim moim egzaminie <laughs> przestrzeni bardzo mocno to zobaczyłam, że pewne rzeczy trzeba sobie w czuciu przerobić, żeby można było na tym kolejnym schodku już się zadomowić, tak od razu, nie? I wiele rzeczy takich właśnie przyszło, które gdzieś tam, wiecie, lęk przed oceną, to, że się nie nadajesz, gdzieś tam jeszcze dobranie tych starych przekonań, tego, czy ty pójdziesz dalej, tego, czy wrócisz na to miejsce, w którym jesteś, nie? I słuchajcie, przychodziły do mnie takie zdania, które mi to tak mocno pokazały, że emocje też były, że tak powiem, wysoko, nie? Ale w momencie, kiedy jakby masz tego zrozumienie, masz zrozumienie tego procesu, masz zrozumienie tego, że idziesz i to jest po prostu sprawdzenie przestrzeni, czy faktycznie to jest twoja decyzja i ją potwierdzasz, to jest zupełnie inna droga, zupełnie inne postrzeganie. Więc moi kochani, właśnie bardzo często nasza determinacja, nasza systematyczność, Nasze działania każdego dnia do tego naszego celu tworzą to clue, tworzą to sedno, tworzą to właśnie, że w pewnym momencie ten diament wykopiemy, dojdziemy do niego z całym naszym potencjałem i z radością po prostu drogi, którą idziemy. No i moi kochani, właśnie postrzeganie, postrzeganie z drogi łatwiej u szczytu zobaczyć ten kwiatek, natomiast jak się jest właśnie już na tym samym szczycie, na samej górze, bardzo często ucieka to, jakie potrzeby ma kwiatek u, <laughs> u spodu, u szczytu, u podnóża, nie u szczytu, tylko u podnóża góry, nie? Dlatego, dlatego właśnie nagrywam to wszystko, dlatego się dzielę tymi doświadczeniami, które się pojawiają w trakcie drogi, moimi przemyśleniami, tym, co się we mnie pojawia. I słuchajcie, bardzo mocno mi się to pokazało, że jeżeli mamy jakiś cel bardzo odległy, to tak naprawdę, żeby go osiągnąć, osiemdziesiąt procent pracy jest z własnym sobą, z naszymi przekonaniami, z naszym postrzeganiem, z naszą energią, z naszym chceniem, z naszymi decyzjami i z naszą wytrwałością. Jeżeli jakby po każdej porażce odpuszczamy, po każdym zastosowaniu jakiegoś narzędzia odpuszczamy, bo zrobiliśmy to raz i nie poszło, nie? Moi kochani, tak popatrzyłam sobie właśnie na te wszystkie publikacje, które robię i nawet mm, rolki, które po prostu wrzucam. I jak zobaczyłam rolki sprzed roku, które miały po trzydzieści wyświetleń, po pięć, po dwadzieścia, a w tej chwili rolki niektóre już dochodzą do dwudziestu tysięcy odtworzeń, to jest właśnie przeskok, to jest pokazanie, co robi systematyczność, co robią systematyczne działania kolejne i kolejne i kolejne. Też zobaczyłam, słuchajcie, jak bardzo ważna jest wiedza i szukanie właśnie rzeczy, które z nami rezonują na dany moment. I to właśnie, żeby nie patrzeć w tył, nie patrzeć na tych wszystkich ludzi, którzy nie mają tej odwagi, żeby zrobić kolejny krok, nie są jeszcze na to gotowi i nie blokować się tym, nie? Czyli ja mam swój jasny cel, jeżeli chcesz pójść ze mną, super, ja ci rzucę linę, ja ci rzucę linę, ale jakby już nie chcę być na tym schodzie, co jesteś ty. I to było we mnie też bardzo mocne, bo ja wcześniej, zanim zrobiłam jakikolwiek krok, najpierw patrzyłam w koło, czy to komuś nie będzie przeszkadzać. Czy to komuś nie będzie przeszkadzać. <laughs> Zupełnie zapominając o swoich potrzebach, o swoich um, celach, o swoich decyzjach i bardzo często, słuchajcie, tego, tej próby bohatera po prostu nie przechodziłam. Ale próby bohatera mają to do siebie, że jeżeli oblejesz ten egzamin, nie zdasz, to on przyjdzie po raz drugi, po raz trzeci, po raz dziesiąty, po raz dwudziesty, z tym, że każdy, każda kolejna poprawka będzie bardziej bolała. Dlaczego? Dlatego, że właśnie czasem potrzebujemy momentu, że żeby zobaczyć coś dalej, żeby zobaczyć swoje możliwości, swoje talenty, No to jeżeli tego bardzo mocno nie chcemy widzieć i cały czas od tego uciekamy, to czasem zdarza się, a zwłaszcza <laughs> właściwie to się bardzo często wtedy zdarza, że życie nam, słuchajcie, tak pokazuje, że to nie tędy droga, tak wywala różne rzeczy, że to po prostu bardzo, bardzo boli. No i teraz pytanie, czy jeżeli dostajesz próbę bohatera, to jesteś w stanie zobaczyć, co to jest za lekcja, co tam jest głębiej, co mi już nie służy, jaka to jest dla mnie informacja i po prostu podejmujesz decyzję, że właśnie idziesz w kierunku swoich talentów, talentów, idziesz w kierunku swojego rozwoju, idziesz w kierunku swoich celów, czy zostajesz na tym schodku albo u podnóża góry, żeby innym było lepiej. Bo tak ci się wydaje, że im będzie lepiej. <laughs> Ale też zobaczyłam, słuchajcie, jak to jest na tym wyższym schodku. W momencie, kiedy jesteś w stanie rzucić komuś linę, pokazać właśnie swoją drogę i właśnie i dostaję od Was dosyć dużo informacji, z czego jestem bardzo rada i bardzo jestem za nie wdzięczna, że właśnie te niektóre moje nagrania pokazały Wam swoją drogę. Więc moi kochani, decyzja. Wszystko zaczyna się od decyzji. Czy ja chcę tu być, gdzie jestem, czy ja chcę pójść dalej. I teraz decyzja, konsekwencja w działaniu, próby bohatera, egzaminy. <laughs> Egzaminy. Jeżeli potraktujemy to jako po prostu egzamin, jako po prostu egzamin, przyjrzymy się temu, co zdajemy i po co to zdajemy, pójdziemy dalej. I moi kochani, jak zobaczyłam też, jak to działa, że w momencie, kiedy przechodzisz pozytywnie tę próbę bohatera, nagle te wszystkie ciężkości, które się wydarzały przez ten czas, zaczynają puszczać i zaczynasz się po prostu energetycznie czuć tak, jakbyś wywalił tonę kamieni ze swojego wnętrza. Zaczyna po prostu to wszystko, te wszystkie trudy zaczynają puszczać i zaczyna się, zaczynają się pokazywać nowe możliwości, nowe pomysły, przychodzi nowa kreatywność, przychodzi nowa chęć do działania, zupełnie inna energetyka. I to się dzieje, słuchajcie, w momencie, kiedy szczytacie tą lekcję i zdacie ten egzamin dosyć szybko. I teraz y, decyzja należy do ciebie, decyzja należy do ciebie. Czy chcesz być tutaj, gdzie jesteś, może w suchej glebie, może bez wody i usychać? Czy właśnie to jest ten moment, kiedy podejmujesz decyzję o tym, że, że chcesz już tą wodę mieć, chcesz mieć żyzną glebę, chcesz kwitnąć z pełnym dobrodziejstwem swojego potencjału. Tam, gdzie możesz ten potencjał pokazać, gdzie możesz się nim cieszyć, gdzie możesz go rozwijać. I teraz, moi kochani, jeżeli ten live pokaże Wam Waszą drogę, pokażę Wam miejsce, w którym jesteście i może to otoczenie, dlaczego nie mogę tej decyzji pociągnąć, podjąć, pociągnąć i pójść po prostu tą drogą. Jeżeli to się Wam pokaże, jeżeli to zobaczycie, będę bardzo, bardzo się cieszyć.
Może być tak, że ktoś z Was kocha naturę i chce pójść ze mną tą drogą, więc serdecznie zapraszam, chętnie rzucę linę, <laughs> chętnie podzielę się moimi nagraniami, moimi doświadczeniami, czyli to, co ja zrobiłam, to, co ja przeszłam i co u mnie po prostu zadziałało, co u mnie puściło i co się wydarzyło potem. A może, słuchajcie, może jeszcze siedzisz i się zastanawiasz i nie wiesz tak naprawdę, co zrobić, nie? Ale to cię skłoni do myślenia, że właśnie możesz tą decyzję podjąć. To dla mnie to też będzie bardzo, bardzo cenne. Moi kochani, gdy, jeśli Wam się podobał ten materiał, jeżeli dostaliście tutaj jakąś wskazówkę dla siebie, będzie mi bardzo miło, jak zostawicie jakiś komentarz albo serduszko, albo polubicie mój, mój profil, bądź zasubskrybujecie kanał na YouTubie. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Jeżeli właśnie ta decyzja dzisiaj przyjdzie do Was. <laughs> To jest dla mnie ogromna też nagroda. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam Was serdecznie. I jeżeli ktoś chce iść ze mną, kocha naturę, chce dołączyć do mojego zespołu, zapraszam. Napiszcie. Chętnie podzielę się swoimi doświadczeniami i tym, co udało mi się już przejść. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Pa!